dwanaście samochodów z łatką N A J w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W tym roku na portalu otomoto News pojawiła się nowa kategoria Megatesty. Samochody rozkładamy w nich niemal na czynniki pierwsze, od designu przez wymiary, obsługę infotainmentu, przegląd jednostek napędowych, po właściwości jezdne i wszelkiego rodzaju pomiary i testy. Ja nazywam się Arkadiusz Małecki i w tym odcinku Top Listy otomoto News przedstawię Wam aż dwanaście kategorii N A J według naszych megatestów. Zaczynamy! Największe pozytywne zaskoczenie ubiegłego roku to baic Beijing pięć. Testowany przez nas na początku roku Beijing pięć był pierwszym modelem chińskiego producenta, który trafił na polski rynek. Atrakcyjnie stylizowany i nowoczesny, pozytywnie zaskoczył przede wszystkim jakością kabiny, przestrzenią wewnątrz i prowadzeniem. Oczywiście ma swoje bolączki, jak choćby zbyt paliwożerny silnik czy sposób działania systemów wsparcia. Natomiast tutaj, jak to mówią, minusy absolutnie nie przysłoniły nam plusów. Solidne wykonanie, jakościowe materiały, obszerna kabina, znakomita dwusprzęgłowa przekładnia. Mało? To dorzucam do pozytywów praktycznie kompletne seryjne wyposażenie i atrakcyjną cenę i myślę, że mamy to. Beijing pięć to model, którym Chińczycy pokazali, że również potrafią w klasyczną spalinową motoryzację. Ważna informacja. Linki do wszystkich megatestów omawianych dziś samochodów znajdziecie w opisie pod tym filmem. Największe rozczarowanie ubiegłego roku to Mercedes A M G G L C sześćdziesiąt trzy S E Performance. Nowy Mercedes G L C sześćdziesiąt trzy na papierze obiecuje bardzo wiele i większość z tych obietnic spełnia z nawiązką. Technologie rodem z Formuły jeden, sześćset osiemdziesiąt koni mechanicznych mocy, napęd na cztery koła, trzy i pół sekundy od zera do setki, a do tego charakterny wygląd budzący zaciekawienie przechodniów. Umiarkowane zużycie paliwa przy spokojnej jeździe, wysoka jakość wykonania, znakomite prowadzenie i w pełni akceptowalny komfort podróży. Więc co jest nie tak z tym autem? Jak na tak drogi samochód otrzymujemy za mało wyjątkowych odczuć, a za dużo tych pochodzących ze znacznie tańszego świata motoryzacji. Ten Mercedes, choć zdaje się doskonały, odstaje mocno od grających w tej samej lidze charakternych dostawców emocji spalinowego Macana Turbo, B M W X trzy M Competition czy nawet Alfa Romeo Stelvio Quadrifoglio. Zapewne dlatego klienci nie rzucili się do salonów pod auto i wylądowało właśnie w tej kategorii naszej top listy.
Największa frajda z jazdy. Ex aequo dwa samochody, Mazda M X pięć oraz Land Rover Defender sto trzydzieści V osiem. Oba te samochody nie mają zbyt wiele sensu, tyle że każdy z nich jest irracjonalny na swój sposób. Mazda to niewielkie, dwudrzwiowe coupé, w którym każdy zakręt zdaje się być zakrętem na torze wyścigowym. Ma wolnossący silnik o niezbyt imponującej dziś mocy sto osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne i waży zaledwie tysiąc czterdzieści jeden kilogramów. Ten roadster dysponuje solidną szperą i niemal idealnym rozkładem masy. To auto dla świadomego kierowcy, który jest w stanie wykorzystać zalety jego tylnego napędu i bezpośrednich reakcji. A skorzystać z tych dobrodziejstw można, a nawet trzeba na torze wyścigowym, gdzie po założeniu opony o odpowiedniej mieszance można kręcić bez tlapy i znów zakochać się w prawdziwej motoryzacji. Drugie auto w tej kategorii to Land Rover Defender sto trzydzieści V osiem, ale tutaj emocje smakują inaczej. Pochodzą na równi z silnika V osiem o imponującym brzmieniu, jak i z jego wszechstronnej natury. To imponujące, jak ten kolos potrafi szybko przyspieszać, jaki zapewnia komfort i co potrafi w terenie. To samochód tak fascynujący, co pozbawiony sensu. Ale jeżeli macie za dużo zer na koncie i miejsca w garażu, polecam. Najbardziej uniwersalne auto ubiegłego roku według naszej redakcji to Mercedes A M G G L E pięćdziesiąt trzy four matic Plus Coupe. Ten samochód łączy bowiem w sobie zalety auta sportowego i dużego suwa. To naprawdę ciekawy miks limuzyny i samochodu typu coupé. Pod maską pracuje niemałe statko koni, bo to czterysta pięćdziesiąt pięć kucy zapewniających bardzo dobre osiągi. Do tego jest przestronny wewnątrz,
Tak jak powiedziałem, miejsca zapas.
bardzo dobrze wyposażony, wygodny i nawet na krętej drodze sprawia wrażenie, jakby ważył połowę tego, co w rzeczywistości. Inżynierowie Mercedesa stworzyli imponującą wręcz miksturę wygody i emocji. Powiedzenie, że jak jest coś do wszystkiego, to jest do niczego, w przypadku Mercedesa A M G G L E pięćdziesiąt trzy Coupe nie ma zastosowania, bo autentycznie zastępuje on kilka innych aut. Osobiście sprawdziłem to w wideoteście na naszym kanale. Zapraszam do oglądania. Przeszkodą może być tu tylko i aż jego cena. W tym miejscu warto zaznaczyć, że każdy z samochodów, które pojawiają się w dzisiejszej top liście, możecie kupić w wygodnym finansowaniu na otomoto Lease. W opłatę miesięczną można wliczyć sobie wszystkie opłaty, na przykład opony czy ubezpieczenie, a jeżeli pojawią się pytania dotyczące usługi, doradcy otomoto Lease chętnie na nie odpowiedzą. Pomogą też obliczyć, które finansowanie będzie dla Ciebie najkorzystniejsze. Linki do oferty prezentowanych dziś modeli samochodów znajdziecie w opisie pod tym filmem. Sprawdźcie koniecznie. Najmocniejszy samochód spalinowy Mercedes A M G G L C sześćdziesiąt trzy S E Performance. Swoje sześćset osiemdziesiąt koni mechanicznych ten S U V od Mercedesa wyciska nie z silników elektrycznych, w których przypadku naprawdę nie trudno o wielką moc, ani też z potężnej jednostki V osiem. W G L C sześćdziesiąt trzy S E Performance pracują bowiem dwa silniki. Jeden to najmocniejszy na świecie czterocylindrowiec produkujący czterysta siedemdziesiąt sześć koni i pięćset czterdzieści pięć niutonometrów momentu obrotowego. Drugi to stale wybudzony silnik elektryczny o mocy szczytowej dwieście cztery konie i ona dostępna jest przez dziesięć sekund. Natomiast jego moc ciągła to z kolei sto dziewięć koni. Przyznaję, mocy pod dostatkiem.
Jedzie to niesamowicie, cały czas banan na twarzy, oj, dzieje się.
Natomiast szkoda, że jako auto w naszym rankingu wylądował też na pozycji największego rozczarowania roku. Najmocniejszy samochód elektryczny. Tesla Model X to nie tylko fascynująca technologia, ale i potężna moc, bo to około sześćset siedemdziesiąt koni mechanicznych. Wytwarzają ją łącznie dwa silniki elektryczne umieszczone po jednym przy osi. Osiągi? Według pomiarów w naszym megateście pierwsze sto kilometrów na godzinę pojawia się na liczniku już po trzech i dziewięć dziesiątych sekundy.
No i wrażenia są konkretne. Wciska w fotel.
I to są wartości w samochodzie ważącym dwa tysiące czterysta piętnaście kilogramów. Przyznajcie, imponujące. Model X rozpędza się do stu czterdziestu kilometrów na godzinę nawet odrobinę szybciej niż wspomniany przed chwilą Mercedes, który na to samo potrzebuje sześć i pół sekundy. Czym jeszcze imponuje Tesla? Zobaczcie w wideoteście na naszym kanale i w megateście modelu X dostępnym na portalu OTOMOTO News. Najsłabszy samochód spalinowy. Suzuki Swift jeden dwa Mild Hybrid dwa W D pięć M T. Suzuki Swift w najnowszym wydaniu nadal zachowało swój miejski rozmiar. Ciekawostką dotyczącą jego rozmiarów jest też fakt, że w ciągu trzydziestu jeden lat obecności na rynku tego modelu pomiędzy zderzakami przybyło mu raptem dziesięć centymetrów, więc Japończycy konsekwentnie trzymają gabaryt tego mieszczucha w ryzach. Pod maską tego niewielkiego samochodu pracuje nowy trzycylindrowy silnik o mocy osiemdziesięciu trzech koni mechanicznych. Wspomagany jest przez układ miękkiej hybrydy, a do pary ma pięciobiegową skrzynię ręczną. Więcej przełożeń, jak się okazuje, nie potrzeba. Suzuki Swift od zera do setki zgodnie z naszymi pomiarami rozpędza się w jedenaście i siedem dziesiątych sekundy. Mocowo to najsłabsze auto, jakim jeździliśmy w ubiegłym roku w redakcji OTOMOTO News. A na dodatek bez turbodoładowania. Najsłabszy samochód elektryczny. Peugeot E trzysta osiem. Końcem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jeździliśmy składanym w Tychach dziewięćdziesięciopięciokonnym Leapmotorem T zero trzy i byłoby to najsłabsze elektryczne auto ubiegłego roku w redakcji, ale nie trafiło do nas jeszcze na megatest, więc oficjalnie takim autem zostaje Peugeot E trzysta osiem, którego zdążyliśmy już prześwietlić na wylot. Wytwarza on sto pięćdziesiąt sześć koni mocy, dwieście siedemdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego i zapewnia przyspieszenie od zera do stu na godzinę w dziewięć i dwie dziesiąte sekundy. Jego silnik elektryczny pracuje miękko i nie zużywa zbyt wiele energii, bo średnio w teście ten elektryk z Francji potrzebował siedemnaście i osiem dziesiątych kilowatogodziny na przejechanie stu kilometrów. Jak widać, coś za coś. Największe zużycie paliwa. Land Rover Defender sto trzydzieści V osiem. To po prostu kolos na kołach. Mierzy niemal pięćset trzydzieści sześć centymetrów długości, waży dwa tysiące siedemset czterdzieści pięć kilogramów, a pod jego maską pracuje pięciolitrowy, doładowany mechanicznie pięciusetkonny silnik V osiem. Przyspieszenie tego kolosa od zera do stu kilometrów na godzinę w pięć i dziewięć dziesiątych sekundy jednak słono kosztuje. dziewięćdziesięciolitrowy zbiornik paliwa potrafi w jakiś magiczny wręcz sposób wyparować, więc tanio pod dystrybutorem nie będzie. Producent określa średnie spalanie na poziomie czternaście i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów, ale to raczej marketingowa zasłona dymna. Podczas naszego megatestu w mieście Defender sto trzydzieści zużył, uwaga, dwadzieścia cztery i sześć dziesiątych litra paliwa, a na autostradzie przy prędkości stu czterdziestu na godzinę około dziewiętnaście litrów. Nam w teście średnia spalania wyszła na poziomie siedemnaście i dziewięć dziesiątych litra na sto kilometrów. Najmniejsze zużycie paliwa. Suzuki Swift jeden dwa Mild Hybrid dwa W D pięć M T. W opozycji do paliwożernego V osiem Defendera pojawia się mały, niewysilony trzycylindrowy silnik Suzuki Swifta. Ten mieszczuch z Japonii to najoszczędniejsze auto w naszych megatestach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W gęstym ruchu miejskim zużywa on pięć i siedem dziesiątych litra paliwa na sto kilometrów, a w trasie potrafił zejść do około trzech i ośmiu dziesiątych litra na setkę. Imponuje również niskim apetytem na benzynę przy prędkościach autostradowych, bo to raptem pięć i pół litra na każde przejechane sto kilometrów. Może to i najsłabszy samochód spalinowy, jaki testowaliśmy w ubiegłym roku, ale za to nie zrujnuje naszego budżetu na stacjach benzynowych. Najwięcej miejsca w drugim rzędzie. Kia E V sześć. Wnętrze każdego samochodu w trakcie megatestów zawsze mierzymy tak samo. Jeden z pomiarów obejmuje parametr, jakim jest przestrzeń w drugim rzędzie przy fotelu kierowcy odsuniętym na jeden metr od pedałów. Takie podejście do tematu pozwala na zestawienie ze sobą praktycznie wszystkich aut. I właśnie po przeprowadzeniu wielu takich prób okazało się, że najwięcej miejsca w drugim rzędzie jest w Kia E V sześć. To aż osiemdziesiąt siedem centymetrów przestrzeni, co oznacza, że pasażer swobodnie może zasiąść na kanapie z nogą założoną na nogę. Drugi pod tym względem wynik uzyskał Volkswagen I D siedem z wynikiem osiemdziesiąt pięć centymetrów.
Do pierwszego miejsca, jak widzicie, zabrakło niewiele. Trzecie miejsce ex aequo to Passat B dziewięć i chiński Voyah Free po osiemdziesiąt cztery centymetry przestrzeni. N A J, czyli auto, które zdecydowanie zabralibyśmy z tego megatestu do swojego garażu, czyli Range Rover Sport trzy zero D i sześć trzysta A W D. Ten brytyjski samochód nie tylko imponuje jakością wykończenia kabiny i swoją wszechstronnością. Jednym z wielu powodów umieszczenia go właśnie w tej kategorii jest fakt, że pod jego maską wciąż znajduje się silnik wysokoprężny i to nie byle jaki. To trzy litry pojemności z układem miękkiej hybrydy. Ten zestaw pracuje aksamitnie i jednocześnie łączy bardzo dobre osiągi z niewygórowanym zużyciem paliwa. Dostajemy tu bardzo dobre sześć i siedem dziesiątych sekundy potrzebne na rozpędzenie się od zera do stu kilometrów na godzinę i zapotrzebowanie na olej napędowy na średnim poziomie siedem i dziewięć dziesiątych litra na każde przejechane sto kilometrów. Przyznajcie, że to robi mega pozytywne wrażenie. Do pełni szczęścia, pomimo swoich wymiarów, ten Range Rover oferuje pewne i lekkie prowadzenie. Sam wóz jest naprawdę nowoczesny, a w terenie potrafi więcej niż wyobraża sobie przeciętny kierowca. Wszystkie jego zalety, które uzasadniają nasz wybór, opisaliśmy w megateście na portalu OTOMOTO News. Link znajdziecie w opisie pod tą top listą. Dzisiejsza top lista sponsorowana była przez N A J, czyli najlepsze i najmocniejsze, ale i największe rozczarowania. Dajcie znać w komentarzu, czy mieliście okazję jeździć którymś z omawianych dziś samochodów. A może macie swoje typy? Czekam na komentarze. Dzięki, cześć!